Oto wspaniały hotel, w którym żeśmy mieszkali. Zajebiście duży. Proszę bardzo.
Piękne róże.
Piękne róże, zaraz pokażemy. Róże sztuczne oczywiście. Każda w innym kolorze. Zaraz wam pokażemy nasz pokój. A to Kasia moja.
A pan recepcjonista <laughs> od trzech dni ten sam.
Od trzech dni to sam oczywiście. Jeden. Proszę bardzo. Łóżko, slums jak skurwysyn. Miało być tak pięknie. A miało być tak pięknie. <laughs> Proszę bardzo. To nasza łazieneczka. Proszę bardzo, to prysznic jest. Prysznic oczywiście. Pierwsza klasa. O tak.
Zlew zapchany.
Zlew, proszę bardzo. Koloru kurwa ciapatowego. Zapchany oczywiście, dopiero co woda zeszła. Proszę bardzo. I to jest, to jest piękny hotel. O.
Kołdry.
Ko koc jaki?
Pled.
Plet.
Pled.
Plet. Plet, proszę zobaczyć, meble, jakie piękne, oczywiście. Wszystko pięknie, ładnie wygląda. Francuska <laughs> telewizja plazmowa. A to room number six. Nigdy tu nie przyjeżdżajcie, ludzie.
Poczekaj jeszcze. Klameczka.
Klameczka, proszę bardzo.
Ale chodź, zamkniemy.
Zamknijmy klameczkę. O, zamknijmy go. Zamknięty.
Jeden w
Proszę bardzo, kopii jestem w środku. Proszę otworzyć. Ale się żyje i szampanka się pije, proszę bardzo, z moją żoną. W plastikowych kubkach.
Plastikowy kubek.
Będę kończył ten film, może później jeszcze nagram y, tego pięknego <laughs> naszego Supermana, który obsługuje.